Akcja policji. Y, szukamy taką jedną podejrzaną. pięć pięć zero jeden siedem siedem osiem. Y, tak, y, słucham panie. Y, nic jeszcze nie znalazłem. Y, Okej, dobra, dobra. Y, no dobra. Widzieliście sami, jak ta roz... Czekaj. Nie, tu nic nie było. Kurczę. Czekaj, może. Może coś jeszcze tam wejdzie. Nie, nic nie widzę. Słuchajcie, jest... Słuchajcie, tam wyszedł ktoś w białej koszulce, może zaraz wyjdzie. W kamerze to słabiej widać, ale tam serio ktoś był. Widzieliście, ktoś mnie kameruje tam. pięć pięć zero jeden pięć pięć zero jeden siedem siedem. Tak, tak. Przepra... Y, mamy, mam, wiemy, gdzie jest uci- uci- ten, co uciekał. No po prostu mi się język normalnie trzyma. No, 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 no jak nie no, nie mówić normalnie. Aha, no dobra, no. No to my się zajmiemy. A gdzie ty jesteś? No właśnie szukam go od drugiej strony, ale on nie widział, jak ja biegnę tam do drugiej strony i no mam mały problem. Oho, dobra. No to mm, proszę się rozłączyć. To było widać. Słuchajcie. Dobra, wiem, gdzie on jest. Było go widać. Jest tam, jest tam, jest tam. Widać tylko, jak my tam zejdziemy. Dobra, nie wiem, co robić. Coś tu się z palcem się uderzyłam chyba o to. Dobra, od tej strony nie idę, od tamtej. Tamtej idziemy. Nie, bo no tam jest, idziemy tu, idziemy tu, idziemy tu. Idziemy naszego gościa. Później się zajmiemy tym autem. Go, on będzie od odholowania.
Ym, pięć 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 siedem siedem zero jeden. Tak, co tam się dzieje? Ym, mamy auto do odholowania. O, dobra, to okej. Mam cię! Mam cię!